Siemano wszystkim, dzisiaj sobie omówimy patch noty na temat nowego aktu 9, który no zawita do nas niebawem, bo dokładnie 11 grudnia 2023 roku, czyli dokładnie 2 lata później od wydania aktu 8. Tak, to wychodzi na poniedziałek. No trochę głupio to dodali, że w poniedziałek, a nie na przykład w środę, tudzież w piątek, no bo wtedy ludzie mają więcej czasu. Znaczy w środę może mniej, ale w piątek no na pewno już. Także no nieważne, no dali sobie taką datę. Trochę dziwna, no ale nie mnie oceniać. Dobra, no to tak, pierwsza zmiana, którą na pewno każdy musiał poruszyć i która musiała zostać wprowadzona, czyli zwiększenie AW, czyli maksymalnego poziomu do 90 i powiem tak, no niby to nie jest sporo, bo 10 poziomów, tak, do wbicia, jednakże to jest teoria, w praktyce nie wiadomo na przykład jak to będzie leciało, bo no te 10 poziomów możemy wbijać nawet i tygodniami, no ale zobaczymy. Cóż, no z tym wiąże się nowy ekwipunek, akcesoria, czapki, rękawice, buty, wiadomo, do zdobycia z nowych rajdów, no czyli taki w sumie akt 8 2.0, tak bym to nazwał. Nic tam się pewnie nie zmieni, po prostu sobie robicie rajdy, dostajecie EQ i no i pewnie ten, aha, to później, to tego nie powiem, co chciałem <laughs> powiedzieć, to później poruszę ten temat, no ale no tak, no tak to wygląda, tak zwykle. Musieli zwiększyć poziom do rajdów? Czy ogólnie do czego to działa? No, musieli rozszerzyć poziom po prostu na akcie 7 i 8, żeby móc tam w ogóle wbić pewnie. Ale nie rozumiem, po co to tutaj jakby napisali. No to jest oczywiste, że jak wbijamy większy poziom, to chcemy wejść na stare akty, tak? No nie może być takiej sytuacji, że wbijamy 81 i nie możemy wbić na akt 7 na przykład. Bo to byłoby bez sensu. No ale no dobra, sobie o tym wspomnieli. Dodali nam kategorie nowe ekwipunków na Nozbazarze, ok, no czyli no spoko, nie, no jakby to musieli dodać. <laughs> No i tak, mamy dwa nowe rajdy, o których w sumie może wiele powiem, znaczy wiele nie powiem. Mamy tak, no 8-osobowy rajd i 12-osobowy rajd, tak zwany Polutus i Giant Arma, tak, duża arma, big, big, nie? Ogólnie robocik. Oba te rajdy są od 80 AW, 8.0, czyli na aktualny moment maksymalny level, czyli no w sumie można powiedzieć, że to jest endgamingowy taki rajd, no i właściwie to spoko, jakby na swój sposób jest to zrozumiałe, że chcą wprowadzić takie rajdy, ale no nie wiadomo jak będą one trudne. Ale no cóż, co powiemy, no Polutus, no w sumie nie wiem, czy ludzie jakby oglądali live'a, pewnie wszyscy już wiedzą, jak to będzie wyglądało, czyli Polutus jest jakby bez elementu, Giant Arma ma element światła.
No, okej, spoko, nie? To mógł powiedzieć taki mały spoiler, że ogólnie ten rajd światła będzie <laughs> niezbalansowany, no ale wiadomo, zobaczymy w praktyce, jak już wspomniałem, w teorii to wygląda na bardzo niezbalansowany rajd. Więc tak, no po rajdach, o, czyli to, co chciałem właśnie <laughs> powiedzieć przed chwilą, <laughs> będziemy dostawali itemy, jakieś Polutus Core i Giant Armas Power Source. No okej, czyli itemy do tworzenia po prostu zwojów, tak jak w poprzednim akcie, czyli zwoje do tworzenia eq. I pewnie resy, czapeczka, tudzież maska, już nie pamiętam, czapki tam chyba nie było, ale na pewno była maska do zrobienia. No i pewnie boksiki, jakieś tam macy, no wiadomo, no dostajemy dodatkową nagrodę po rajdzie, spoko. Jakby spodobał mi się ten system, który wprowadzili od aktu 8, jest to naprawdę jakby to sprawia, że na przykład takie rajdy, gdzie one naprawdę wymagają więcej czasu, się bardziej opłacają, albo chociażby na równi z rajdami aktu 6 na aktualny moment. Wiadomo, nowy rajd na przykład to, no i od razu ekwipunek będzie droższy, w sensie rajd, no, z tych nowych rajdów będzie drogi ekwipunek, więc opłacalność tych rajdów będzie spora. Także no, jeszcze tym bardziej jak wprowadzamy takie dodatkowe nagrody, które to no umilają, no nie powiem, umilają ten czas, bo na początku będą one ciężkie i pewnie no dużo failów będzie robionych. Cóż. Tak jak w poprzednim akcie, musimy ukończyć po prostu więcej niż jeden pokój, czyli w tym przypadku dwa pokoje, żeby móc dojść do finałowego bossa. Okej. Jakby no spoko, nie? Wbijamy sobie mopki, robimy przyciski i wbijamy do bossa. W skrócie tak to wygląda. No taki Ibrahim bym to nazwał. Mamy dwa nowe misje, jakby dwie nowe misje farmowe, czyli dwie dzienne. Pewnie związaną z tymi rajdami, żeby móc wbijać PDR-y. Ok, spoko. Dodaliśmy 100 questów z fabuły. I tu jest właśnie moja zagwozdka, bo 100 questów. Wiadomo, no 100 questów może powiedzieć łatwo, ale questem też można nazwać to, że po prostu musimy podejść do NPC-ta i z nim pogadać. Także no nie wiem, czy to jest dobrze, że jest 100 questów, czy właśnie źle, bo będzie trzeba więcej ich robić, a nagroda będzie do śmietnika, no <laughs> po prostu. No nie wiadomo, zobaczymy później. I to jest właśnie, tu mamy ważną rzecz, czyli to jest to, co chciałem się dowiedzieć, czyli po prostu fabułę zaczynamy od Mimi Mentor. Musimy mieć 60 AW lub wyższy, żeby w ogóle móc wejść na ten nowy akt, tak? Czyli musimy jakby zacząć questa do pewnego tam momentu i później wejdziemy sobie na nowy akt, czyli jak to było w akcie 8. No, jak mówiłem, akt 8 2.0. 6 nowych pasywek.
Z mobów pewnie. Okej. Jakby w sensie, no wiadomo, on tam, nie wiem, czy mogę to powiedzieć, ale dają po 200 bazówki i dają po 13k HP, tudzież many. To jest 5, tak? Czyli jedna od każdej bazówki, HP, mana i szóstą to jest właśnie możliwość dostania 20% resa ogólnego. Okej, jakby fajnie, że ruszyli tą pasywkę, bo no, była to jedyna pasywka, a nie, nie jest jedyną. Jeszcze jest Exp, jeszcze jest Gold, które są jakby pojedynczymi. No, może to kiedyś zwiększą. Spoko. I teraz tak, mamy 4 nowe wróżki, tak zwane drony. Te drony możemy sobie expić do 110%, także no naprawdę spoko. Czyli <clears throat> 30% wróżki za darmo. Plusem tej wróżki jest to, że po zrobieniu jej od razu mamy 80. I teraz tak, nie wiem, czy jej się robi ze starych wróżek, czy je się kraftuje w ogóle z nowych itemów. Chyba z nowych itemów, czyli te stare wróżki będą nam kompletnie niepotrzebne i będą na sprzedaż, tudzież na nubki. Ok. Każdy rozumie. Jaki jest minus tych nowych wróżek? Że możemy je expić tylko na akcie 9. Okej, no jakby chcieli się pozbyć pewnie botów, tudzież tego, żeby ludzie sobie nie ekspili ich na multikontach, bo tu przychodzi kolejna ważna zmiana, czyli nowe wróżki po wsadzeniu je do pereł po prostu nie będą miały tych 110%, tylko będą redukowane do 80%. No okej, nie wiem, jak jakby na to zareagować, bo jakby myślałem, że będę mógł sobie wziąć na wojownika, przełożyć wróżkę, bo wojownika będę expił sobie też pewnie do 9.0 i przez to sobie nabiję wróżkę mroku, nabiję sobie do 110% i o kurde, o! Ziewanie mnie zbiera. No jest trochę późno, jak to nagrywam. Ale wracając, myślę, że sobie po prostu wyekspię na woju, później przerzucę i będę miał 110% na każdej wróżce. No tak to niestety nie działa, byłoby to zbyt piękne i łatwe. Czyli po prostu w skrócie, jeżeli już wyekspimy sobie maksymalny level, bo umówmy się, raczej wątpię, że ten exp będzie leciał tak szybko, że wyekspię 4 wróżki, nie wbijając 90 AW. Nie będzie tak na pewno. Także na przykład takie wróżki typu ognia na wojowniku <laughs> będą praktycznie niewbijalne. No chyba, że jakoś to po prostu ułatwią. Zobaczymy. Cóż, teraz mamy nowy system. Nowy system sprawia, że możemy ulepszać wróżki i możemy je enchantować. Jakby tak, na czym to polega? No, polega to głównie na tym, ogólnie to jest tyle tekstu, naprawdę oczy aż bolą. Polega to na tym, że przy wbiciu, załóżmy to wróżki na +1, dostajemy jeden spośród 17 efektów, z tego co pamiętam było 17.
A nie, nie spośród 17, bo one tam są ograniczone, czyli powiedzmy na pierwszych plusach są jakieś tam odpowiednie bonusy, a od plus 7 do plus 9 mamy bonusy takie już końcowe, czyli te lepsze. Tak czy inaczej, no, chodziło mi bardziej o to, że wbijając wróżkę na plus 1, losuje nam się pewien bonus i później ten bonus sobie musimy zenchantować i te enchanty się robi kolejnymi itemami z Lost Marketu. Tak jest, pay to win, kolejny raz. No nic dziwnego. Okej. Jest to zmiana, która... Inaczej, jest to coś nowego. Jest to coś na zasadzie łączenia jednocześnie run i czego? I w sumie to run, no i tatuaży, no nie wiem, tak to <laughs> nazwać, no tatuaże to nie są. Bardziej no po prostu run i osłonek. Taka mieszanka. Tak czy inaczej, jakby enchantowanie zawsze ma 100%, czyli jakby enchantowanie jest tym, że losujemy sobie procenty tych bonusów. Bo to, że dostajemy bonusy, kurde, hazard w hazardzie to jest. Musimy sobie wylosować odpowiednie bonusy, a później jeszcze te bonusy musimy wylosować, jakie mają procenty. To jest przepiękne w ogóle. Jest tak piękne w tej grze, że robią kolejny etap hazardu. No ale tak to wygląda niestety. Mamy tak, nowe filtry w Nosbazarze pod kontekstem wróżek. No bo jakby tam można te wróżki przejść do plus 9. Od razu zaspoileruję. Wyekspienie, znaczy wbicie wróżki na plus 9 ma 2,5%. Na plus 8 5% miało, z tego co pamiętam. Więc procenty może nie są jakieś niskie, są takie na odpowiednim poziomie, tylko że należy pamiętać o tym, że na przykład jak wbijemy sobie wróżkę na plus 5, chcemy wbić na plus 6, dostajemy bonus, który nas nie interesuje, to musimy sobie ją jakby cofnąć, ten plus, i musimy wbić go na nowo po prostu i losować kolejny efekt, który nas no, jakby bardziej zainteresuje. Tak czy inaczej, no jest to spoko zmiana, jeżeli tam nie trzeba jakichś, znaczy itemów, które nie są niezdobywalne, tylko załóżmy to są one z rajdów, więc będzie spoko. Te wróżki ogólnie są później przypisywane do postaci. Kurde. Oziewanie tobie dzisiaj nie odpuści. Wróżki, które sobie jakby wyekspimy, znaczy wyekspimy, jakby wyplusujemy, są przypisywane do postaci. Czyli wbijamy sobie wróżkę na plus 5, to automatycznie działa ona jak broń, czyli nie możemy sobie jej przełożyć, jakby dać nubkowi, żeby sobie ubrał na szybko i no. Trzeba ją odperfumować, tak to sobie wprowadzili. Ogólnie nie wiem, czy mogę to powiedzieć, ale no i tak powiem. <laughs> Na plus 9 w wróżce trzeba 200 perfum, czyli no nie jest to jakoś mega dużo. No ale kolejny etap pay to win, prawda? No jakby zrozumiałe jest to, że oni chcą sprawić, żeby były pewne itemy w obiegu, żeby one się jednak kończyły, żeby ludzie ładowali endeki, żeby kupowali te itemy za endeki i tak dalej, i tak dalej. Koło się toczy. Czego nie rozumiem, Czyli jakby wsadzając tę wróżkę do perły, nie możemy jej upgrade'ować. Jakby to brzmi logicznie, prawda? No ale nie wiem, czemu jakby to o tym wspomnieli. W sensie, no bo nie możemy wróżki ulepszyć w perle na plus 9, bo musi ona mieć dostać bonusy pewne. I no, nie wiem, po co o tym wspominali, nie rozumiem tego, nieważne. Start zimowego eventu, no czyli duży bałwan i Maru, wow, nic nowego. <laughs> Tak szczerze mówiąc, myślałem, że coś nowego wprowadzą, a tu niestety nie. Jakby no, szkoda. Teraz tak, ulepszenie questów aktu 5.1. Chcą wprowadzić, a właściwie już wprowadzili, możliwość, albo bardziej po prostu opłacalność tych questów, jakby, no bo tych questów nikt nie robił, mówmy się. Albo kiedyś ja je robiłem na nupie, bo mi się nudziło, ale no tak poza tym to questy 5.1 są no nierobione, no bo po prostu się nie opłacają. Teraz przy zmianach, tudzież po zmianach, chcą tam na przykład zwiększyć expa o 70 razy, na przykład, na jednym questie to widziałem, 70-krotnie, tak? Tak, żeby ludzie na 80 levelu zwykłym mogli mieć możliwość wbijania 9.0. W sensie jest to jakby, a nie, inaczej, stop. Jakby co? Mhm. Czyli one dają procentowo expa. Myślę, że one dają po prostu stałą ilość expa. A tu się okazuje, że po prostu procentowo one dają. No okej. Zobaczymy, jak to będzie leciało na przykład na takim 8.8 tudzież 8.9. Ile są takie questy poboczne, bo tu chodzi o te questy z tymi wykrzyknikami, co są na pustyni. Zobaczymy, no kurczę, jak to będzie wyglądało. No bo jednak ja na przykład nie będę się na to jakoś rzucał, na te questy, nie będę ich robił osobiście i mam je po prostu gdzieś dalej. No nieważne, czy je zwiększą, czy ulepszą, czy na przykład dadzą tam, nie wiem, nagrody typu, no musieliby dać, nie wiem, antski w ilości 50 chociażby, żeby mi się to opłacało. No ale to wiadomo, endgaming. Zwiększają golda z questów MSW, czego nie rozumiem, bo moim zdaniem dostał on go całkiem sporo, jeżeli chodzi o nowe inty. Będzie to bardzo niezbalansowane, bo każdy będzie robił MSW. No ale dobra, tak to sobie wymyślili. No i tutaj jest znowu ta wzmianka o tym, że jakby questy... Co? Aha, czyli na X-eventach te questy nie są podwajane? W sensie expa z tych questów jakby nie podwaja, z tego co rozumiem.
Aha. Czyli, no jakby, kurde. No nie wiem, czy co o tym sądzić, jakby, no bo no raczej jak ludzie będą robili te questy, to pewnie na eventach, żeby się to najbardziej opłacało. A jeżeli, tak jak tu jest napisane i tak jak to rozumiem, jak to ma nie wpływać po prostu na te questy, ten X-event, no to to jest trochę ciężkie, jakby no trochę słabo to zrobili. Ale nieważne, no to jest takie dziwne, bo na przykład tu znowu wspomniałem o tym, że questy aktu 9 nie będą jakby boostowane przez X-Event. Nie wiem, czy to jest literówka z tym aktem 9, no bo dopiero co wprowadzili te questy, to nie wiadomo, ile tak naprawdę de facto dostajemy tego expa z tych questów. I no ciężko mi się tutaj po prostu wypowiedzieć na ten temat, czy to jest ok zmiana, bo jeżeli na przykład ten X-Event nie działałby na questy aktu 6, bo jakby akt 6 jest głównym questem, który się robi na nupach, żeby móc wbić ten 90, no to tu by to zabolało naprawdę sporą ilość graczy, w tym mnie na przykład, bo to jest jedyny sposób, żeby móc szybko zboostować sobie level, właściwie najszybszy sposób, czyli zrobienie tego questa, no ale okej. Jakby szkoda, nie? Szkoda. No dobra, zobaczymy. Wprowadzenie nowego loading screena. Wow, jakby nowy akt, nowy loading screen, no nic nowego. Tu jest ważna zmiana. Tu jest coś, czego osobiście nie rozumiem. Czyli zmniejszenie jakby bonusu ataku oraz obrony spotek o 10%, czyli o połowę. Zamiast 20% potki będą dawał 10% damage'a i obrony. Nie rozumiem tego z tego powodu, że te potki są w grze od początku tak naprawdę i nigdy ich nie ruszali. Nagle stwierdzili, że o, daliśmy za dużo bonusów, <laughs> trzeba te potki znerfić, bo to się zbyt mocno skaluje. Jakby no kurde, mogli to zostawić i nie wprowadzać tych rzeczy, jak na moje, bo popatrzcie, mam teraz 10% damage'a, więc znaczy 10% damage'a tracimy na potce, no ale wróżka może dostać 13% eski, no zespoilerowałem, sorry. Maksymalnie ma 13% damage'a dodatkowego, czyli jakby te enchanty kompletnie nam nie zmienią, kurde, jakby nie mają przełożenia, bo dalej będziemy bić podobny damage. Znaczy podobny, no wiadomo, większy, no bo jednak te nowe wróżki mają tam ściąganie resa, mają punkt w element i mają dodatkowe wróżki. Załóżmy to, tudzież bazówki. Ale mimo wszystko, nie wiem, po co to ruszali te potki, mogli zostawić, nieważne. Tu mamy kolejną fajną zmianę, czyli jakby zwiększenie pułapu buffa tak up and down do 60 AW. To dlatego teraz na przykład nie expiłem, ani nic nie robiłem, bo wspominanie o tym na live'ie.
Co jest to spoko zmianą, bo wiadomo, chodzi o to, że jest nowy akt, że trzeba wbić szybko 6.0, żeby wbić później 8.0 i później cisnąć do 9.0. I oni chcą to po prostu ułatwić, czyli jak wprowadzą nowy akt, powiedzmy akt 10, to po prostu zwiększą ten pułap pewnie do 80, żeby no jakby nowe osoby, tudzież powracające, bo nowych osób w tej grze no raczej nie spotkamy, a jak są, to jest to mały procent, żeby te właśnie osoby po prostu sobie szybko wyekspiły, nadrobiły tego expa. Okej, spoko zmiana, dziękujemy. I teraz tak, redukcja kosztów ekwipunku, jakby tych akcesoriów z... Kurde, wróć. Redukcja kosztów zwojów do eq i do akcesoriów z aktu 8, czyli z Valehirów i Azenorów, jest zredukowana o 50 do 75%. 75%, czyli już wam mogę powiedzieć, ze 120, kurde, ze 120 rogów, które tam potrzeba na main weapon, tak zwany, jest to redukowane do 30 bądź do 40 rogów. Tu nie jestem pewien, nie pamiętam, ale naprawdę tu redukcja jest naprawdę spora i no sprawia to jakby wrażenie, że te akt 8, znaczy rajd akt 8 będą nierobione. Po prostu ludzie sobie farmią to szybko, farmią sobie te rękawiczki, te buty, żeby zdobyć po prostu jak największy bonus na początku i pójdą ciul na nowy akt, akt 9 i ten akt 8 po prostu będzie nierobiony. No stanie się to, co się stało z Paimonem, czyli nikt go nie będzie robił. Takiego Valehira i Alzenora. Szkoda, szkoda. Tutaj jest redukcja jakby ciężkości mobów na akcie 6, a dokładnie chodzi o to, że właśnie to jest tak głupie tłumaczenie, tak <laughs> prosto z angielskiego na polski, ale chodzi tu o to, że po prostu te moby z aktu 6 są zbyt twarde, czyli załóżmy na tym RP2 się expi nupy, no to te moby teraz będą miały, już też mogę powiedzieć, redukcję resa o połowę, czyli nie będą miały po 100 resy na wszystko, tylko tam po 45 załóżmy, 45, 50. Jest to o tyle dobre, że na przykład jak wychodzą nowe inty, nowe serwery, to no trzeba tam iść w duo, tudzież trio, żeby móc to jakkolwiek wyekspić bez ekwipunku dobrego. A teraz no jakby wyjdzie nowy serwer i osoba właśnie pokroju, no jakaś średnia osoba z jakimś tam SP plus 9 EQ po prostu jakimś tam losowym, będzie w stanie sobie to solować, a przynajmniej tak mi się wydaje. Jest to ok zmiana, fajnie, że to ruszyli, troszeczkę za późno, no ale lepiej późno niż wcale, jak to mówię. Do Malcolma dodali dwa nowe itemy, Magic Potion i Empty Bottle, no Bottle, czy jak to się mówi, kurwa, no nie wiem. Jakby nie wiem, czy to nie są te przypadkiem potki do robienia potek ataku, w sensie ten jakby Magic Potion to był chyba ten taki Jakby kurde, ten zielony? Coś kojarzę. Empty Bottle to był na pewno ten, co był na kremie. I jak chcieliśmy, powiedzmy, zrobić sobie questa i użyliśmy, jak pamiętam, kiedyś był taki problem, że ludzie na przykład robili potki z tych pustych butelek z fabuły i później nie mieli jednej pustej butelki, żeby zrobić fabułę dalej, bo trzeba było ze studni wydobyć wodę. To teraz mamy ten plus, że ta pusta butelka jest u Malcolma. Troszeczkę musieli posłuchać pewnie narzekania osób, żeby to wprowadzili, no ale jak mówiłem wcześniej, lepiej później niż wcale. <laughs> Zwiększenie lojalności do 3000, czyli jak mamy teraz 1000 na petach, to teraz mamy 3000. Jakby fajnie, bo na zgobasach dużo tego traciłem. Musiałem karmić tego peta nawet po 3 razy w ciągu rajdu. No nie, bo przesadziłem, no ale powiedzmy, że 2-3 razy. A teraz zwiększyłem lojalność i teraz ta premium karma nie daje nam fulla, tylko nam dodaje 1000 lojalności. Co za tym idzie? Ludzie będą kupowali premium karmę, bo wystarczy kliknąć 3 razy i mamy fulla. A te słabe karmy, co dają po 100, no to trzeba byłoby je spamować w nieskończoność, bo nie że one się raz mają cooldown, dwa zacinają się, to trzy jeszcze no dają tak mało, że trzeba tym po prostu spamować i no, spędzicie na pewno sporo więcej czasu używając tych normalnych karm niż tych premium, ale mimo wszystko te premium są droższe i to jest ten pewien atut. No nieważne, spoko, pewnie za niedługo wprowadzą coś na zasadzie karmy premium premium albo premium plus i będzie ona z noc marketu, żeby dawała fulla. No, wcale bym się nie zdziwił. Tudzież tak, no pety i partnerzy dostają mniejsze obrażenia na akcie 9. Okej, fajnie, tylko że jakby mogliby to nam dać potestować najpierw, żebyśmy wiedzieli, że jest to potrzebne. Znaczy fajnie, bo jakby jest mniej lalek, czyli każdy na tym skorzysta, ale jakby to nie wiemy, jak bardzo to ma przełożenie. No jakby, no spoko, zobaczymy. Mam nadzieję, że to nie jest tylko po prostu no 10% damage'a mniej, tylko no tak chociażby o połowę. I tu jest kolejna ważna zmiana wraz z potkami ataku, albo bardziej na równi, czyli teraz nie tracimy expa AW na wywaleniu się, tak? Czyli jakby zginiemy, to nie tracimy żadnego expa, już nie ma tego, że no idę na expa, lekko wstawiony, tak? Bo były takie osoby, poszły na godzinkę i straciły więcej expa niż zyskały, <laughs> tak to wyglądało niestety. A teraz to usuwałem całkowicie, co jest sporo zmianą, znaczy sporo, spoko zmianą. Jednocześnie usuwają tego buffa, że jakby no, tego co tam się dostawało po zginięciu, no bo jest niepotrzebny w takim wypadku. No a kostiumy, które wcześniej nam jakby redukowały traconego expa, czyli tutaj tropiki i bodajże był ten jeszcze taki Szako się nazywał, chyba ten taki coś z orzechami, taki jakby z czapką czerwoną, to taki śmieszny. No to one teraz zamiast tego redukcji expa przy zginięciu to nam będą dawały expa do AW, tak, czyli coś na zasadzie nurka na przykład, tak, czyli po prostu kolejny z 50 kostiumów, które będą dawały, czy będą dawały expa, no.
No i to tyle. No tak właściwie sporo zmian, sporo czytania, właśnie dlatego trochę mnie tutaj zmorzyło, bo nagrywam to drugi raz. Przez ten fakt, że za pierwszym razem mi się nie nagrało, niestety. No i cóż, mam nadzieję, że ktoś jeszcze posłuchał do końca. Tudzież właśnie tutaj macie przez to nagrodę dla osób, które to wysłuchały. Macie tutaj na ekranie kodzik, który nam daje 5 dopów wróżki. Ja wiem, no nie jest to sporo, ale no niestety nie ja wybierałem te kody, <laughs> tutaj oni nam nie dają. No i mimo wszystko jest to jakby nagroda za to, że ode mnie, że sobie wysłuchaliście ten film do końca i was tutaj nie zanudziłem. Także no cóż, szkoda, że nie ruszyli nam aktu czwartego. Jakby chciałem, żeby, nie wiem, ruszyli ten akt, żeby on nie był taki wymarły, no bo mimo wszystko robił się tam tylko Kaligora. No ale no sporo zmian, które na pewno będziemy sobie testowali i na pewno które jeszcze będą zmieniane. Więc to nie jest coś, co będzie już na pewno już tam do końca gry. To wszystko tutaj wprowadzili, tylko na pewno coś nam jeszcze tutaj zmienią. Ale no cóż. Jeszcze raz dziękuję i no cóż, w poniedziałek raczej będzie stream testowy, albo bardziej taki stream z poznawiania, znaczy no z mojej reakcji, tak, na temat nowego aktu. Sobie tam pójdziemy razem z ludźmi na live'ie. Będzie na, no nie wiem, czy właśnie wolicie live'a na Twitchu, tudzież na YouTubie, ale raczej będzie na Twitchu. No i więc cóż, słyszymy się na nowym akcie BIOS.